Cześć! Witaj w pierwszym tutorialu do Secret Dev Talks odnośnie Google Cloud Platform. W pierwszym tutorialu omówimy, jak stworzyć projekt Google Cloud Platform, jak stworzyć klaster kubernetesowy i jak wszystkim zarządzać w terminalu. Zacznijmy od stworzenia nowego projektu. Projekt jest to takie opakowanie na wszystkie nasze zasoby w Google Cloud Platform. Dzięki niemu możemy w łatwy sposób zarządzać wszystkimi zasobami, zarządzać dostępnością do zasobów i w łatwy sposób ostatecznie usunąć cały projekt i nie musieć płacić za wszystkie zasoby, które w nim stworzyliśmy. Jak widzicie, u góry mamy coś takiego jak My First Project. Już pewnie macie pierwszy stworzony projekt, ponieważ za każdym razem, jak tworzycie nowe konto, jakiś projekt zostanie stworzony. Ponieważ wszystko, co robimy w Google Cloud Platform, musi się znajdować pod jakimś projektem. Kliknijmy tutaj. Następnie kliknijmy New Project. Teraz musicie wpisać nazwę. Ja na przykład wpiszę sobie tutorial ke-mat. Jak widzicie, Project ID jest dokładnie takie samo jak moje Project Name w tym momencie. Ale nie zawsze tak będzie. Jeżeli będziecie mieli Project Name, które już istnieje gdzieś, to Project ID dostaje dodany numerek, ponieważ Project ID musi być unikalne względem całego świata. Jeżeli chodzi o No Organization, zostawiamy tak, jak jest, ponieważ aktualnie nie mamy żadnej organizacji. Klikamy Create. Teraz musimy poczekać, aż wszystko zostanie aktywowane odnośnie naszego projektu. Widzimy, że już się stworzyło. Teraz możemy wybrać nasz projekt z listy dostępnych projektów. Wybieramy tutorial ke-mat. I teraz przejdziemy do stworzenia sobie klastra kubernetesowego. W wyszukiwarce na górze wpisujemy Kubernetes i klikamy Kubernetes Engine. I w tym momencie aktywuje się nam API do Kubernetesa. Musimy to też chwilę poczekać. Aktywowało nam się API. Teraz możemy stworzyć klaster, klikając w Create Cluster. I możemy na dwa sposoby stworzyć nowy klaster. Albo klikając Your First Cluster i tutaj nam się nazwa stworzy Your First Cluster, będzie zonal. Będziemy mieli wersję standardową, czyli dziesiątkę i jeden node. Więc to będzie taki mały klaster na początek. Jeżeli chcemy stworzyć klaster w standardowy sposób, klikamy Standard Cluster i tutaj w nazwę wpisujemy, co tylko chcemy, na przykład cluster tutorial I teraz możemy wybrać zonal albo regional. I zonal to wtedy nasz klaster będzie w jednej zonie, a regional będzie w całym regionie. Każdy region składa się z trzech zon, więc nasz klaster byłby rozdystrybuowany pomiędzy te trzy zony i przez to będzie bezpieczniejszy, gdyby jeden z tych zon padł. Jeżeli chodzi o zonę, wybierzemy sobie North, ponieważ jest aktualnie najtańszy. Wersję zostawiamy tak jak jest, defaultową. Jeżeli chodzi o pool, zróbmy sobie z trzech nodów. Weźmy sobie More Options. I tutaj możemy sobie ustawić coś ciekawego, czyli Preemptible Nodes. Pozwalają one nam stworzyć takie nody, które może nam Google wywłaszczyć w każdej chwili. Będą chodzić maksymalnie 24 godziny, po czym się zresetują. Więc raczej nie chcemy na tym stawiać produkcyjnych środowisk, bo mogłoby nam nagle przestać działać po pewnym czasie, ale do takich rozwiązań, które teraz robimy, czyli do tutoriala, jest idealne, ponieważ będzie dużo, dużo tańsze. Około 20% ceny. Klikamy Save i możemy kliknąć Create. To znowu zajmie chwilę, więc musimy znowu poczekać. Ok, nasze API zostało aktywowane, więc możemy przejść do ostatniej części tego tutoriala. Otwórzmy sobie Activate Cloud Shell. Otworzy nam to shella w Google Cloud Platform, który będzie chodzić na naszej maszynie w Google Cloud Platform, która de facto jest dla nas darmowa. Tak długo, jak korzystamy z Google Cloud Platform. Co to oznacza? Jeżeli w zasadzie wchodzicie w Google Cloud Platform i robicie tam coś raz na 2-3 miesiące, tak długo wszystko, co tam mamy, nie zostanie nam usunięte. Mamy tam jakiś mały storage, jakiś procesor, na którym możemy coś uruchomić. Nie jest to oczywiście mocna maszyna, ale wystarczająca, żeby zarządzać Google Cloud Platform. Najlepiej otworzyć sobie to w nowym oknie. Jak widzicie, zostało to aktywowane od razu dla naszego projektu, czyli tutorial ke-mat. To jest dokładnie ten sam projekt, który mamy aktywowany w trakcie uruchamiania Cloud Shella. Jeżeli chcielibyśmy to zmienić, mamy tutaj oczywiście komendę już podaną, wystarczy ją skopiować. Od razu Wam powiem, że jeżeli tylko zaznaczycie coś, zostanie od razu skopiowane do schowka. Więc możemy sobie to wpisać, dodać nazwę projektu I w tym momencie został nam zmieniony projekt, w którym się poruszamy. Teraz możemy zmienić sobie zonę. Ustawmy tą samą, którą tworzyliśmy przy tworzeniu klastra kubernetesowego. Robimy to przez gcloud config set compute zone i ustawiliśmy niedawno Europe North 1A jako zonę nasz klaster kubernetesowy. Następnie musimy ustawić dostęp naszego shella do klastra kubernetesowego. W tym celu musimy wywołać zebranie credentiali do tego konkretnego klastra. Robimy to przez gcloud container clusters get credentials i nazwę naszego klastra, czyli cluster tutorial. Klikamy Enter, udało się. I możemy teraz przetestować, czy w zasadzie nam wyszło. Więc sprawdźmy to przez kubectl get nodes. I widzimy, że mamy trzy nody aktywne. Jest status ready i mają około 8,5 minuty, bo wtedy uruchomiliśmy nasz klaster. To już wszystko w tym tutorialu. Jeśli nic więcej nie będziecie robić z waszym klastrem kubernetesowym, radzę go usunąć, żeby nie płacić za niego więcej. Jeżeli będziecie go używać w kolejnym tutorialu za chwilę, możecie sobie go zostawić. Jeżeli chcecie być pewni, że nie będziecie płacić za nic, dosłownie za nic w waszym projekcie, najlepiej usunąć projekt. Dzięki.